Szkoda byłoby pod koniec tak pięknego dnia odciąć sobie palca, ale taka ciekawostka. Końcówki, tak zwane opuszki palców, odrastają.
<laughs>
Jak gościu, który ma za dużo kasy i trzyma obrazy gdzieś tam w jakimś takim ołtarzyku, to ja tak trzymam kiszonki.
A masz jakąś taką, co nakisiłeś rok temu albo dwa i stoi?
Oczywiście. Jest kilka słoików, które boję się otworzyć <laughs> i boję się, że mam takie słoiki, które są już tak przefermentowane, <laughs> że kiedyś po prostu będzie takie pum, wrócę do domu i będzie pół kuchni do wymiany. W tym momencie zaczynamy kamerować ostatni odcinek nagrywany dzisiaj, czyli ósmy ogólnie. I pomówimy w nim dzisiaj o kiszonych zielonych pomidorach. Czyli o czymś, co ja bardzo lubię i szanuję. A tu możecie zobaczyć bossa, który obiera pomidor, obiera cebulę. A to są kiszone zielone pomidory. Moi drodzy i moi mili. Panie Bartku, od kiedy są u was w sprzedaży kiszone zielone pomidory?
Od roku gdzieś. Jedne z ostatnich produktów, które wprowadziliśmy.
No i właśnie, skąd ten pomysł? Po raz kolejny zadam to pytanie.
Projektant smaku, czyli mój tato imieniem Andrzej, wymyślił i zrobił.
Ja kiszone zielone pomidory odkryłem w swoim życiu, ponieważ moja babcia ma szklarnię z pomidorami. I moja mama jest wychowana w szklarni z pomidorami. I de facto chyba szklarnia to trochę jest też koszmar z dzieciństwa mojej mamy. Ale ja uwielbiam zapach szklarni z pomidorami, bo mało osób o tym wie. Taka ciekawostka od pana Jedynak Gotuje, bo dzisiaj oczywiście standardowo w naszym programie kulinarnym widzicie Bartka z kiszonych specjałów,
I jedynaka, który gotuje.
ale ma siostrę. <laughs> Szklarnia to jest jeden wielki zapach pomidora, bo prawda jest taka, że sam pomidor w sobie nie pachnie. Większość olejków eterycznych w pomidorach znajduje się w gałązkach. Więc taki tip, jeśli chcecie uzyskać doskonale pomidorowy koncentrat, to warto byłoby na etapie podgrzewania go dorzucić do środka kilka gałązek, które na sam koniec się wyjmuje. I to tak niesamowicie podkręca smak. No to jest po prostu totalny cheat code.
Tak?
Ja mam w ogóle dla Ciebie propozycję. Polej pan kombuczy. Mi kombuczy, poproszę. Czyli za chwilę będzie piękne tryśnięcie. To nawet ten szampan, który tak tryska, nie sprawia mi tyle radości, co ta kombucha.
Zróbmy to.
A ja w tym samym momencie, na drugim planie, odkręcam pomidorka. Więc mi kiszone pomidory, teraz cofnę się do wcześniejszego tematu, też są znane. Co myślisz o kiszonym pomidorze?
Myślę, że jest bardzo ciekawą rzeczą, niedocenianą. Po zamówieniach widzę, że ludzie jeszcze nie poznali go za bardzo. I mam nadzieję, że poznają. Jest dobry, jest ciekawy, jest kwaskowato-słony. Ma fajną konsystencję, dlatego zielony, bo czerwony się trochę rozciapkuje jednak.
Tak, właśnie to jest ten jeden temat. Jeśli chcecie ukisić pomidory, to kiszenie zielonego pomidora jest dużo lepszym pomysłem niż kiszenie czerwonego pomidora. Fajne jest to, że jak tego zielonego pomidora położyć sobie w domu, no to on dojdzie do koloru czerwonego. Nie wiem, czy o tym wiecie. Następna ciekawostka na dzisiaj.
Nie, ja nie wiedziałem.
Że zielone pomidory, które się przyniesie do domu, one w którymś momencie dochodzą. Nie muszą być na krzaczku.
E, co my dzisiaj robimy z zielonego pomidora, powiemy wam. Bo zrobimy sobie jednego klasyka w odświeżonej formie i będzie to kanapka B L T, ale ona na koniec. Mm. Mam problem z piciem wody, więc trzeba mnie nawadniać. A pierwsza rzecz, którą zrobimy i do której obierałeś cebulę, to będzie sałatka à la tabbouleh. Mogłem źle wymówić. E, gdzie w oryginale jest czerwony pomidor, bulgur albo kuskus. My weźmiemy sobie polski pęczak i polskiego kiszonego pomidora.
Piękna sprawa.
Przechodzimy do szponcenia. Rękawiczki na dłonie.
Ja też?
Eee, myślę, że teraz będziesz tylko tutaj moim asystentem, a ja już przechodzę do szponcenia. Możesz ewentualnie złapać iPhone'a, stanąć z drugiej strony. Ja teraz będę pierdolił głupoty i kocopoły, czyli to, co robię najlepiej w życiu. I wyjmujemy pierwszego pomidorka, ale pierwszy pomidorek zawsze idzie dla marynarzy, więc ciuch, bo był nie całkowicie ukiszony. Pomidorka. Robimy ciach. Ach, ostry nóż to podstawa w kuchni podobno. Kroimy sobie na mniejsze kawałki. Bardzo ładne pomidorki wam się trafiły.
Mm, i takie.
Ale w związku z tym, że ja będę siekał, a ty będziesz tam robił zbliżenia, to ja mam do ciebie serię kilku pytań. Skąd bierzecie zielone pomidory?
Nie wiem. Nie wiem, bo to się tato zajmuje tematami tymi produkcyjnymi i dostawcami.
No bo,
Ja się zajmuję momentem, gdy już jest produkt gotowy i trzeba go sprzedać.
bo to jest lima, co nie? Jeśli chodzi o pomidora. Mogę mieć rację.
Chyba tak. <laughs> Jakbyś nie powiedział, że on może się zaczerwienić, to bym powiedział, że nie, bo widziałem limy tylko czerwone, ale może tak być, że to jest niezaczerwieniona jeszcze lima.
Znaczy, bo jest podłużne.
No.
To jest moje pytanie. Ogóreczek klasyczny, gruntowy, ale nie kiszony. To jak to się mówi, co za dużo, to niezdrowo. I do sąsiada.
No za dużo kiszonek może doprowadzić do różnych reakcji.
Ogóreczka na mniejsze kawałeczki. Zrobimy sobie najpierw cały prep. Szkoda byłoby pod koniec tak pięknego dnia odciąć sobie palca. Ale taka ciekawostka. Końcówki, tak zwane opuszki palców, odrastają. Robiłem w tamtym roku sałatkę jarzynową na święta Bożego Narodzenia. I przy krojeniu marchewki zrobiłem sobie... Nie polecam. Pół cebulki. Cebulkę możecie pominąć, ale co za Polak by omijał cebulę. To pamiętajcie, jakbyście chcieli sobie już ucinać palce, to polecam jednak ostrym nożem, bo mniej boli. I do sąsiada. Moi mili i moi kochani, bierzemy miskę. I do tej miski wrzucamy teraz cały majdan. I w ten oto piękny sposób do naszej miski leci kasza pęczak. Do naszej miski leci drobno, ale nie bardzo drobno, posiekana cebula. Do środka leci też zielony ogórek. Leci kiszona pomidora.
Do środka leci petruszka. I nie ma co jej żałować. Leci szczypiorek. Leci mięta. Niedużo, ale chcemy, żeby trochę odświeżyć naszą sałateczkę. Mięta z ogródka mojej mamy. sto procent natural tak zwany. Oliwa lub olej z awokado. I dajemy olej z awokado. Mało tego, olej rzepakowy też może być. I soczek z cytryny. Do tego sól i pieprz, ale powiem wam wprost, nie mamy koło siebie soli i pieprzu, a ja wierzę, że to będzie dobre i tak. Z jednego powodu, bo nie mamy łyżki, więc zrobię to tak. Jednak trochę soli. Czerwony przycisk się tam świeci. A więc nagrywamy, drogie dzieci.
Świeci się.
Tabbouleh w wersji polskiej, mięta, pietruszka, szczypior, kiszony pomidor, ogórek, kasza pęczek, olej z awokado, ale jak już mówiłem, z tłuszczem może być praktycznie pełna dowolność. Trochę soku z cytryny i kombucha.
Brzmi ciekawie.
Próbuj pierwszy. Bo ja próbowałem wcześniej, więc już mniej więcej wiem, jak smakuje. Ale...
Bardzo dobre.
O dziwo.
Ciekawe. <laughs> O dziwo tym razem bardzo dobre.
Odświeżające, trochę dietetyczne, fajnie, dużo błonnika, świeże.
Tak.
Mm.
Zdrowe na pewno. Inne niż te wcześniejsze rzeczy, takie...
No dobra, a jako sałatka do obiadu? Albo w ogóle dodatek. Dałbyś czy nie?
Dałbym.
No to słuchajcie, macie dodatek do obiadu, fajną letnią sałateczkę albo sałateczkę, która przypomni wam smak wakacji. To też jest ważne.
Mhm.
A my nie zatrzymujemy się. My tylko się reorganizujemy, szykujemy stół i przechodzimy chyba do czegoś, na co dzisiaj najbardziej czekamy ze wszystkich rzeczy. Przynajmniej ja na to czekałem.
Ja też.
Kanapka B L T, ale w naszym stylu.
Motherfucking B L T.
<laughs> Bierzemy się za kanapkę B L T. Ja tylko idę po ostry nóż. Boczek jest tak chrupiący, jak kręgosłup trzydziestolatka.
Kromki chleba do tostów?
No tam na grillu jest.
Tostowego.
No, moi szanowni i mili państwo, tutaj mamy chrupiący boczek z airfryera. Yy, mamy do tego sałatę. Oczywiście wcześniej umytą. I z tych oto składników plus To cudo, robimy kanapkę. A jeśli chodzi o to cudo, to bierzemy się po prostu za krojenie. Tniemy je sobie w cieniutkie paseczki.
A ty co robisz z tymi wszystkimi rzeczami, co ukisisz?
Rozdaję, karmię ludzi, czasami trzymam, jak taki chory pojeb, obrazy.
Mhm.
Trzyma, wiesz, jak gościu, który ma za dużo kasy i trzyma obrazy gdzieś tam w jakimś takim ołtarzyku, to ja tak trzymam kiszonki.
A masz jakąś taką, co nakisiłeś rok temu albo dwa i stoi?
Oczywiście.
Jaką?
Na pewno mam botwinkę z tamtego roku. Nie, no stary, generalnie to tak. Jest kilka słoików, które boję się otworzyć. <laughs>
Pewnie są takie, o których nawet nie wiesz, że są gdzieś za winklem.
Tak, to na sto procent.
<laughs>
I boję się, że mam takie słoiki, które są już tak przefermentowane, <laughs> że kiedyś po prostu będzie takie puh, wrócę do domu i będzie pół kuchni do wymiany.
Może tak być.
Bo to wiesz, że takie rzeczy to się zazwyczaj dzieje w momencie, jak cię nie ma w domu.
Mhm. Jak się najmniej spodziewasz.
Mhm.
Albo jak przechodzisz obok, <laughs> żeby dostać w twarz.
Tak.
Nie, mi się nie zdarzyło. Mieliśmy raz reklamację od kobiety, która... Mieliśmy taki produkt, że do sok pomidorowy fermentowaliśmy i kimchi do niego dodawaliśmy.
No, o ja. Mocne.
E, I problem był taki, teraz to wiem, wtedy nie wiedziałem, że ten sok był wcześniej zapasteryzowany i wtedy jak dodaliśmy kimchi i puściliśmy fermentację, to czasem szło dobrze, czasem źle i sufit zapryskało kobiecie.
U. Wjeżdżamy tutaj z tym. Nasza podstawa. Czyli chlebuś. Na chlebuś idzie nasz nielokowany materiał. Mający w sensie winiary. Rozsmarowujemy.
A jajo?
Jakie jajo?
Nie ma jajo B L T?
Jajo nie.
A to jest.
Bekon, lettuce. I my dajemy sobie teraz, co do lettuce, to dajemy sobie na spód sowicie. I to tak naprawdę na zasadzie nie ma co żałować chrupiącej sałaty. Tak na dobrą sprawę tutaj działa zasada, która nieczęsto sprawdza się w życiu. Im więcej, tym lepiej. Na to wszystko idzie. Ważny, chrupiący, lecz już zimny boczek. Na to idzie pierwsza warstwa naszego pomidora. I teraz tak. Znowu trochę boczusia, jeszcze kilka plasterków pomidora tam, gdzie można. Na to jeszcze trochę sałaty. Ale to mi się podoba! Nie ma zwiewania. I robimy ciach. Słyszałeś to?
Słyszałem.
Moi mili i szanowni państwo, my teraz chwilę na przebitki, zanim to pokroimy. Ale czy muszę coś więcej dodawać na tym etapie?
To wygląda, myślę, że mówi samo za siebie.
Uśmiechniesz się tam do tej kanapeczki?
Ja?
Z drugiej strony?
Tyłu?
No. No jak w ogóle pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o wygląd?
Potwór to jest.
Wiesz, co jest najlepsze? My jeszcze nie robiliśmy tak burgerów. To jest case na następne w ogóle spotkanie.
Mhm.
Mogę ci rzucić propozycją, że zrobimy same rzeczy fast foodowe, ale w takim wydaniu kiszone specjały z Jedynak Gotuje, czyli fast foody zrobimy na slow foody takie bardziej zdrowe.
Dobra.
Zrobimy jakiś mac and cheese.
Będę jutro.
<laughs> Zrobimy jakiś mac and cheese, zrobimy jakieś burgery, hot dogi i w ogóle pomysł już powstał na pop-up. Czy wyjdzie, czy nie, to mogę powiedzieć, że planujemy coś grubego. Na pewno planuję za chwilę kroić tą kanapkę. La, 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 la. Słyszałeś to?
No. A zastanawiałem się, jak, jak to spróbujemy. Myślałem, że jak zakochany kundel właśnie. Uuu, takie jeszcze coś? Człowieniu.
Veni, Vidi, Vici. B L T pokrojone. Ja wracam do kadru. Ósmy odcinek zakończony. Jeszcze nie zdejmuję tego, przyda mi się do jedzenia.
Dobra.
Głodny?
Głodny, nie. <laughs>
<laughs> Jeśli wy jesteście głodni, to zostańcie z nami na dłużej. Jeśli wy jesteście głodni, to zostańcie... Jeśli wy jesteście głodni, to zostańcie z nami na dłużej. Zasubskrybujcie Kiszone Specjały. Kupujcie je, składajcie zamówienia, wysyłajcie listy miłosne, w ogóle uwielbienia, przybywajcie pod firmę ze sztandarami, ze, nie wiem, z, co się daje na marszach?
Yy, kurwa, transparenty.
Wiemy wszyscy, z transparentami.
Mi wystarczy...
Bo Bartek jest super gościem i naprawdę robią świetną robotę, jeśli chodzi o kiszonki. Ja je bardzo lubię i po ziomalsku naprawdę dziękuję.
A dziękuję.
Świetnie się z nim pracuje, świetnie się z nim nagrywa. Jesteśmy, to jest nasz trzeci dzień tak na dobrą sprawę wspólnej pracy w życiu.
Tak.
Ja się pytam, gdzie jest czwarty.
Będzie niebawem. A mi wystarczy, jak będziecie pili zakwasik albo kombuczkę.
Dobra, próbujemy. Ugryzło mi się.
Mm. To nie miało prawa być niedobre.
No.
<laughs>
Do zobaczenia.